Strony nauczycieli w imieniu uczniów chciałam złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia, wszelkiej pomyślności, wszelkiego dobra, no i zadowolenia ze swoich pociech. Wszystkiego najlepszego. Zapraszam na część artystyczną. Najpierw będzie klasy, klasy starsze będą przedstawiali Romeo i Julię w różnych wersjach.
Już księżyc świeci, łzy się uśpiły, zapadła cisza w Weronie, lecz czyżby słońce właśnie wschodziło? Widzę je tam, na balkonie. To moja Julia, przecudna jak anioł, na dłoni wsparła swe liczko. O, gdybym mógł trafić przez jedną chwilę, być chociaż jej rękawiczką.
Romeo, czemuż ty jesteś Romeo? Jak ja doczekam do rana, to ani na chwilę nie znużę oka, bo jestem tak zakochana.
To ja, Romeo, wypatruj po sobie, Romeo z rodu Monteki, też zakochałem się w tobie i będę kochał na wieki.
Skąd się tu wziąłeś, drogi Romeo? Serce mi wali z radości.
Mur przesadziłem lekko i bezpiecznie, na skrzydłach wiernej miłości.
Więc się popieszmy, bo po co zwlekać?
Ja też nie chciałbym czekać, ale co na to twoi rodzice? Jak się dowiedzą, może być draka na całą Weronę i okolicę.
Odkąd cię kocham, nic mi nie straszne, moi rodzice, Werona.
Więc zaraz z rana idź im wyznaj, że kochasz, to ich przekona.
Widzę, że nie znasz moich rodziców. Zanadto bujasz w obłokach. Nasz ślub musimy wziąć potajemnie, jeśli trwa miłość głęboka.
O nic się nie martw, wszystko załatwię. Lecz to rzecz trudna, dlatego trzeba mieć czyjeś rady zasięgnąć, do ojca i Laurentego.
Ja też go cenię za wielką mądrość, więc idź, kochany, bez zwłoki. Wszystko się jakoś dobrze ułoży, gdy takie Boże drogi.
Może już jutro ojciec Laurenty w klasztornych murach swej celi węzłem małżeńskim nas połączy, to znaczy ślub udzieli.
Flirt to często rol kobiety, a kobiety często wykorzystywały swoją niebywałą inteligencję, aby osiągnąć upragnione cele. Tak też było na pewnej starożytnej uczcie, gdzie był zaproszony Zeus z małżonką Herą, inni bogowie oraz boginie greckie. Impreza by całkiem udana, gdyby nie pojawiła się tam mroczna postać Eris, bogini niezgody.
Przechodząc nieopodal, pomyślałam sobie, że skoro przez drobne niedopatrzenie zapomnieliście mnie tę, tę wspaniałą ucztę, wejdą się tylko przywitać i już mnie nie ma. Nie przerywajcie sobie. Mam dla was, piękne boginie, skromny podarek, złote jabłko. Niestety tylko jedno, a was jest tak wiele. No cóż, otrzymają tylko najpiękniejsze. Ale któż to oceni? Może ty, pastuszku Parysie? Żegnam, bawcie się.
No i się już zaczęło. Każda przecież uważała, że to ona jest najpiękniejsza.
Jak to należy do mnie, przecież jestem synem Zeusa.
To moje jabłko, nic się nie równa mojej mądrej główce.
To oczywiste, że jabłko jest tylko dla mnie. Przecież jestem taka słodka, piękna i poważna.
Spokój, drogie panie. Oddam nagrodę tylko tej, która zaoferuje mi coś ekstra. Jeśli mnie oddasz jabłko, będziesz wielkim królem i narody kłaniać ci się będą, znosząc daniny bogate.
Uczynię cię najmądrzejszym z ludzi, jeśli wydasz wyrok sprawiedliwy, przyznając mi jabłko.
W dalekiej Sparcie, w domu króla Menelausa, żyje najcudowniejsza kobieta na świecie, Niobe. Na imię jej Helena, dam ci ją.
Fajnie byłoby żyć w pałacu, ale wolę chodzić sobie po łąkach i paść owce, przyglądać się światu. Być mądrym też by, też by nie było głupio, ale przy tym trzeba być takim poważnym. Nie, to nie dla mnie. A po drugie, do pasania owiec wystarczy mi to, co mam w swojej głowie. Wybiorę sobie życie z piękną Heleną u boku. Koledzy chyba zzielenieją z zazdrości.
Już ci dwa lata i dziewięć niedziel, jak mój miły wyruszył na krzyżaku. Prasuje mnie jeno, czy żyw powróci. Może ubity hen leży daleko.
O miłościwa pani, raduje się moje serce, iż mogę wam przekazać, że mój pan już zdrów i cało powróci, właśnie tu zmierza.
Gdzież ona, gdzie moja? Precz do kuchni, a żywo, przynieś mi miodu, bom suchy. Cześć i pokłon, pani moja, Bogu chwała, żem jeszcze żyw i mogę oglądać twoje krasne lico.
Ach, tkniło mi się za tobą, mój panie. Już ci strach miałam, żeś ubity, a boli też zapomniał o mnie w tej bitewnej zawierusze.
Jakiem wyruszył w daleki kraj, to poprzysiągł ci wierność i oddanie, śluby dochowałem. A ty?
Toć i ja dniami i nocami w kaplicy przesiadywała i pobożnie modły wypełniała, by cię, mój panie, od miecza ocalono.
Wybacz pani, nie poniechaj mi moich trosk.
Cichaj, no cichaj, daruję.
Łupy wojenne przywiozłem na dziesięciu wozach i tobie na wiano weselne sukna, a bogatych szat w darze złotą nicią tkanych, jeno pójdź ze mną do ołtarza.
Mściwoju drogi, niech tak będzie.
Szczęśliwym jeno, proszę, błagam, pozwól dotknąć rąbka sukni.
Coś to nie przystoi.
Przecie pani jestem twym rycerzem.
Zezwalam, rycerzu.
Czerwony krańcem koło blady poranku. Ten dzień szybko mija, na drogę stał biały parę, tylko dwa księżyce
No tak, tylko dwa księżyce opóźnienia. A ten Mustang? Masz na myśli tego osła, którego zaparkowałeś koło strumienia?
Ale ty jesteś nieuprzejma, zaraz osioł. Nie można trochę pofantazjować?
No niby można, ale żeby z osła robić Mustanga.
Chciałem tylko tyle wiele zawartościować. Chodź, pokażę ci nasz wiwat. Sam go zrobiłem, ładny, prawda?
Co najmniej bardzo skromny. Zresztą nie wiem, co mamy dalej robić. Mój wódz stary Skleros pewnie nie zgodzi się na nasz ślub. Należy bowiem do plemienia Montekich Siuksów, a ja do Kapuletkich Apaczów.
Skoro waszym wodzem jest stary Skleros, to na pewno nie będzie pamiętał o starych baśniach. A nawiasem mówiąc, skąd ma takie ładne baśnie?
Nie wiem, on też nie pamięta.
Przygotowałem też zwierzynę, żeby udowodnić mu, że potrafię zadbać o pełny duży plemienia.
O, jakiej broni użyłeś przy polowaniu?
Mam ten oto łuk i tomahawk.
I tym powaliłeś dinozaura?
No dobra, powiem prawdę. Upolował go Grizzly, a ja tak czekałem, że ze strachu porzucił zwierzynę i uciekł gdzie pierwszy
Hmm, tak też można przeżyć. Chodź, idziemy urządzać wigwam.
Romek, to ty, skarbie?
Jak nie, jak tak? To ja.
Ja to ty, ty to ja. Kto zadzwonił, ty czy ja?
Hmm, poczekaj, muszę się zastanowić. Mam na to czas. Przecież po piątej minucie rozmawiam z ukochaną to totalną darmochą.
No myśl szybciej, bo kasiory zabulimy.
Coś ty, mam przecież jeszcze sto dziewięćdziesiąt siedem darmowych minut.
No dobra, to porozmawiajmy o czymś poważniejszym. Romek, czy ty wiesz, jaki jutro jest dzień?
Piątek?
Nie o to pytam, rusz głową, to szczególny dzień.
Dzień łosia?
Pudło, spróbuj jeszcze raz.
Spoko, wiem, wiem.
No jak to, Romek, nie wiesz? Romek, czy ty mnie w ogóle kochasz? Romek, Romek, czy my zawsze musimy się kłócić?
Tak jak tak.
Masz jeszcze dwa koła ratunkowe. Telefon do przyjaciela i pół na pół. Nie chcę cię widzieć, póki się nie dowiesz.
Siemasz, Marek, jaki jutro jest dzień?
No jak to jaki? Piątek, czternastego lutego. Zapomniałeś?
O nie, nie zdążyłem wyprać starych sztucznych róż, które daję jej co roku. Co ja teraz zrobię? To musi być rozwiązanie szybkie i naprawdę zajebiste.
Ty stary, leć do Komara, tam można kupić kwiato sztuczny do prania róż, tylko dziewięćdziesiąt dziewięć groszy netto.
Dzięki, lecę. Gdzie są róże?
Nowe?
Nie, w starym kwiatolu.
Och, Romek, jak mogłeś? Czy ty mnie w ogóle kochasz?
I ty jeszcze pytasz? Przecież co roku przynoszę ci róże.
Miłość nie na tym polega.
A na czym?
Nie zniosę tego dłużej.
Czego?
No nie, przegiąłeś.
To dla ciebie, ślicznotko.
Prawdziwa?
Ale rzeczywiście.
Ere, fere.
Mówisz tak z zazdrości, bo nie wpadłeś na to, że można kupić prawdziwy bukiet, a nie jakiś tam zużyty stary bukiet.
Co ja poradzę, że byłem spłukany?
Trzeba było wziąć pożyczkę w prezydencie. Gorszy antyk. Ten wydatek który się opłaca, bo można kupić to, co najlepsze.
Tak, lecz potem poznasz prawdziwego mężczyznę.
Czym ja na to, czym ja na to zasłużyłem? Do ukochanej zadzwoniłem, róże nawet jej wybrałem, prawie seta zmarnowałem i nic na tym nie zyskałem. Teraz nie mam z kim pogadać, a sam z sobą to żenada.
Sakamata Takamoto?
Nakomate. Pito herbato.
Hmm, Matsubishi Tsushimato. Hmm, Mitsubishi Takomako.
Mistrzu Yamamoto.
Mapa prezydent Tato.
Yekumato.
A to tylko spaceroto?
Słowo tato.
Kłaniamy się.